Witam Państwa w poniedziałek 28 grudnia. Po kilkudniowej przerwie na rynkach finansowych, w szczególności rzuca się zmienność przede wszystkim na kryptowalutach. Bitcoin po raz kolejny wybija nowe historyczne szczyty. Wczoraj osiągnął poziom 28 350 dolarów. Te wzrosty oczywiście moim zdaniem są spowodowane tym, że banki centralne przez ostatnie 7-8 miesięcy znacząco poluzowały politykę monetarną. Dodatkowo dzisiaj również dowiedzieliśmy się, że prezydent obecny Stanów Zjednoczonych Donald Trump jednak podpisze pakiet pomocowy. W ostatnich dniach mówiło się o tym, że Trump powiedział, że nie podpisze tego pakietu, natomiast też ta dzisiejsza informacja powoduje to, że w Stanach Zjednoczonych nie dojdzie do kolejnego shutdownu. Również Trump wzywa do tego, żeby w kongresie ta kwota 600 dolarów na jedną osobę, żeby została podwyższona do 2000 dolarów, natomiast rynek wycenia małe szanse właśnie na podwyższenie tej kwoty. Dzisiejszy kalendarz makroekonomiczny jest pusty. Do końca tego roku nie będzie ważniejszych wydarzeń, natomiast cały czas trzeba zwracać uwagę na właśnie sytuację związaną z Brexitem. Umowa brexitowa jest, natomiast nie została jeszcze podpisana, więc jeżeli którakolwiek z stron nie podpisze tej umowy, wydaje mi się, że to może wywołać spore zaskoczenie. I jak na razie ze względu na brak jakichkolwiek ryzyk na rynkach finansowych pod względem fundamentalnym, widzimy napływ kapitału do ryzykownych aktywów. Z kolei jeżeli właśnie chodzi o Bitcoina, Bitcoin, tak jak powiedziałem, jest obecnie cały czas na historycznych szczytach. Jak na razie, patrząc czysto technicznie, nic nie zapowiada tego, że Bitcoin miałby nagle zacząć tracić na wartości, chyba że miałoby dojść do jakiejś wielkiej korekty na indeksach światowych. Mam tutaj na myśli spadki rzędu 4, może 5%, ponieważ wydaje mi się, że w takich warunkach Bitcoin i pozostałe kryptowaluty mogłyby zacząć tracić na wartości. Natomiast patrząc cały czas na zachowanie ceny od końcówki października, głównie mamy do czynienia z silnymi ruchami parabolicznymi, później konsolidację i tego typu schemat cały czas się powtarza, więc jak na razie tak naprawdę ciężko powiedzieć, gdzie mógłby Bitcoin osiągnąć te historyczne szczyty i gdzie mogłoby dojść do potencjalnej korekty, tak jak się mówi często potocznie, jak na razie na Bitcoinie moim zdaniem sky is the limit. Jeżeli chodzi o Ethereum, na Ethereum również mamy do czynienia z nowymi szczytami tegorocznymi jesteśmy najwyżej w tym roku, natomiast z perspektywy historycznych szczytów jeszcze sporo brakuje, ponad 100%, więc jak na razie ta zmienność utrzymująca się na Ethereum jeszcze nie jest aż tak duża. Krótkoterminowo na pewno powinniśmy zwracać uwagę na ostatnie dołki, które się tworzyły, ponieważ te wszystkie dołki w ostatnich tygodniach cały czas są bronione i cena utrzymuje się powyżej tych poziomów. No i jak na razie Ethereum cały czas zyskuje na wartości. Z kolei jeżeli chodzi o Litecoina, tutaj historia jest bardzo zbliżona do zmienności na Ethereum, natomiast do historycznych szczytów jeszcze więcej brakuje niż na Ethereum, ponieważ na Litecoinie te historyczne szczyty są w okolicy 370 dolarów, obecnie jesteśmy w okolicy 130 dolarów, więc tutaj jeżeli miałby zostać osiągnięty ten historyczny szczyt, tutaj zapas jest jeszcze dość spory. Z kolei jeżeli chodzi o Ripple'a, na Ripple oczywiście w poprzednim tygodniu dowiedzieliśmy się o tym, że SEC prawdopodobnie stwierdził, że Ripple nie jest kryptowalutą i to doprowadziło do bardzo dużej wyprzedaży. Natomiast cofnęliśmy się, w sumie Ripple zatrzymał się w bardzo ciekawym miejscu. Jest to zakres konsolidacji pomiędzy poziomami 26 a 22,50. No i zazwyczaj jeżeli cena zawraca wcześniejsze ruchy wzrostowe, to pierwszym takim celem może być właśnie górne ograniczenie konsolidacji, bądź też pierwsze lokalne dołki, na które ja właśnie bardzo często zwracam uwagę i właśnie poniżej poziomu 22,50 pojawiła się pierwsza reakcja. Na Ripple wydaje mi się, że warto poczekać na to, aż cena się ustabilizuje, ponieważ no, jak na razie ryzyka po stronie kupujących wydaje mi się, że mogą być dość spore. Z kolei jeżeli chodzi o rynek walutowy na indeksie dolara, ze względu na to, że cały czas brakuje większych, takich poważniejszych ryzyk, to jednak na indeksie dolara utrzymuje się trend spadkowy. Dodatkowo ten pakiet, który został podpisany przez Donalda Trumpa, wydaje mi się, że również może wpływać na słabość amerykańskiego dolara i wydaje mi się, że amerykański dolar tak długo będzie tracił na wartości, tak długo, aż nie pojawią się jakieś ważniejsze czynniki fundamentalne, gdzie rynek zacznie odpływać od ryzykownych aktywów. Natomiast jak na razie wydaje mi się, że ten trend spadkowy prawdopodobnie nadal będzie się utrzymywał. Z kolei jeżeli chodzi o euro-dolara, na euro-dolarze analogicznie mam do czynienia z ruchem wzrostowym dzisiaj. Pierwszym takim potencjalnym oporem jest poziom 22,38, czyli jesteśmy dość blisko tego poziomu. Natomiast jeżeli w najbliższych godzinach indeksy amerykańskie będą zyskiwały, to prawdopodobnie ten poziom zostanie przebity. No i kto wie, być może na początku przyszłego roku na eurodolarze znowu znajdziemy się najwyżej w ostatnich miesiącach i kolejny target w postaci szczytu 22,72 zostanie zrealizowany. Przy ewentualnej krótkoterminowej takiej korekcie na pewno bym zwrócił uwagę na pierwszy poziom wsparcia w okolicy 1,2215. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, funt brytyjski tak naprawdę do samej decyzji cały czas zyskiwał na wartości, natomiast 24 w momencie, gdy poznaliśmy już tą decyzję, na funcie brytyjskim doszło do krótkoterminowej realizacji zysku, więc bardzo często właśnie na tym finalnym wydarzeniu, gdzie jest publikowana już ostateczna informacja, właśnie bardzo często może tutaj dochodzić do odwrócenia tego ruchu i tutaj bardzo dobrym przykładem jest oczywiście CD Projekt, gra Cyberpunk, gdzie ta spółka traci od kilku dobrych tygodni. Krótkoterminowo na funcie brytyjskim wydaje mi się, że ważnym wsparciem może być poziom w okolicy 1,3514, natomiast jak na razie trochę dziwne jest to, że amerykański dolar wyraźnie traci na wartości, natomiast na funcie brytyjskim cały czas brakuje właśnie tego ruchu wzrostowego. Jeżeli chodzi o USDCAD, tutaj analogicznie ze względu na napływ kapitału do ryzykownych aktywów, ropa traci na wartości, indeksy zyskują na wartości, dlatego też USDCAD traci, więc jeżeli te spadki dalej się utrzymają, pierwszym takim najbliższym celem może być poziom w okolicy 1,28, niżej okolice 1,2764. Jeżeli chodzi o SP500, ja w poprzednim tygodniu zwracałem uwagę na to, że po takiej formacji V bardzo często jest tak, że cena kontynuuje ruch spadkowy. Oczywiście zazwyczaj po takim ruchu przydatna jest jakakolwiek korekta. Ta korekta pojawiła się, przetestowaliśmy wcześniejszą konsolidację. Jeszcze 23 mieliśmy zejście w obręb niższej konsolidacji i tak jak w poprzednim tygodniu zwracałem uwagę na indeksach w Stanach Zjednoczonych, nawet ze względu na to, że Trump wtedy oznajmił, że nie podpisze pakietu pomocowego, to rynki zaczęły wyceniać, że być może ten pakiet pomocowy będzie większy i dlatego też rynki nie traciły wyraźnie na wartości, więc jak na razie mamy dość optymistyczne warunki na giełdach, natomiast przy takich warunkach, gdzie na horyzoncie nie widać żadnych ryzyk, wtedy wydaje mi się, że powinniśmy być podwójnie ostrożni, ponieważ cały czas istnieją, wydaje mi się, spore ryzyka dotyczące tego, że może pojawić się jakiś niespodziewany czynnik fundamentalny, chociażby w ostatnich dniach w Korei Południowej, być może w Japonii ten nowy szczep koronawirusa. Pierwsze przypadki już się pojawiły, więc jeżeli dojdzie do dalszych mutacji, jeżeli naprawdę okaże się, że nowe mutacje mogą być dużo bardziej szkodliwe dla ludzi, to oczywiście może być znaczący cios dla giełd światowych. No i właśnie w tym kontekście tego optymizmu bieżącego właśnie w takich warunkach powinniśmy być bardzo ostrożni, ponieważ wydaje mi się, że dzisiaj na otwarciu sesji nowojorskiej może dojść do wybicia historycznych szczytów na S&P 500, a tak jak powiedziałem, w takich warunkach należy być podwójnie ostrożnym. Również na niemieckim DAX-ie w poprzednim tygodniu zwracałem uwagę na to, że prawdopodobnie te wzrosty będą kontynuowane na DAX-ie. Dzisiaj zaobserwowaliśmy już nowe historyczne szczyty powyżej poziomu 13 800 punktów. Jak na razie cena cały czas konsoliduje się w okolicy tego poziomu, więc no, krótkoterminowo naprawdę powinniśmy być ostrożni. No i w takich warunkach ja na przykład gdybym miał teraz shortować niemieckiego DAX-a, na pewno bym to robił dużo mniejszymi pozycjami, ponieważ no, przy takich warunkach sentyment jest pozytywny, natomiast jeżeli okaże się, że wyjdzie jakiś negatywny czynnik fundamentalny, to wtedy automatycznie może pojawić się większa zmienność spadkowa, no i właśnie ta większa zmienność może zrekompensować to, że załóżmy potencjalne mniejsze pozycje właśnie mogą być zrekompensowane. Jeżeli chodzi o dolar jena, ze względu na słabość amerykańskiego dolara, tutaj prawdopodobnie te spadki nadal mogą się utrzymać, natomiast dolar jen cały czas porusza się w konsolidacji. Na rynku metali oczywiście ze względu na podpisanie nowego pakietu pomocowego przez Trumpa na złocie pojawił się silniejszy ruch wzrostowy, natomiast ostatnie spadki w kilku godzinach wydaje mi się, że to jest realizacja zysku, natomiast krótkoterminowo poziom 1880 może być nadal wsparciem, natomiast jeżeli ten poziom zostanie mocniej wybity, kolejnym takim poziomem, na który ja osobiście zwrócę uwagę, to będzie poziom w okolicy 1864 dolarów. Również na srebrze oczywiście w nocy pojawił się silniejszy ruch wzrostowy, natomiast krótkoterminowo, jeżeli doszło do ruchu spadkowego, pierwszym takim potencjalnym wsparciem może być poziom w okolicy 25,88. Rynek ropy oczywiście pozytywnie reaguje na pakiet pomocowy w Stanach Zjednoczonych. Jak na razie krótkoterminowo wydaje mi się, że te wzrosty nadal mogą się utrzymywać. Więc tyle z mojej strony. Ja życzę Państwu powodzenia i do usłyszenia do jutra.